Człowiek ma istotny wpływ na otaczające go środowisko. W ciągu roku na naszej planecie produkuje się ponad dwa miliardy ton odpadów komunalnych. Brak prawidłowej segregacji powoduje, że odzyskiwana jest mała ilość surowców, które można wykorzystać ponownie. Rosnące góry śmieci, zanieczyszczone powietrze, lasy, oceany i jeziora pełne odpadów rozkładających się latami. To wizja świata, która za jakiś czas może stać się naszą rzeczywistością. Tak być jednak nie musi. Wspólnymi siłami możemy uratować naszą planetę. Jedną z najpopularniejszych form ochrony środowiska jest segregacja odpadów. Od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku na terenie miasta Ełku obowiązywać będą nowe zasady selektywnej zbiórki odpadów.
W dobie widocznych zmian klimatycznych segregacja odpadów ma ogromne znaczenie dla ochrony środowiska. Polski parlament zadecydował, że w Polsce tę segregację będziemy prowadzili u źródła, czyli segregując w domu na pięć frakcji. Na naszych posesjach pojawią się pojemniki oznaczone różnymi kolorami, które będą wskazywały, jakie odpady należy wrzucać do konkretnych pojemników. Wiem, że jesteśmy przyzwyczajeni do innego systemu wyrzucania odpadów, niemniej jednak od każdej i każdego z nas będzie zależało to, w jaki sposób przyczynimy się do tego, by surowce, które trafiają do pojemników, były możliwe jeszcze raz do przerobienia. Wprowadzamy także edukację skierowaną do mieszkańców Ełku po to, żeby wszystkim nam pomóc w tym, w jaki sposób segregować odpady. Do każdego mieszkania trafi pakiet informacyjny, gdzie będą zawarte informacje o tym, w jaki sposób należy segregować odpady. Wiem, że potrzeba czasu na to, byśmy wszyscy musieli się tego nauczyć. Dla nas wszystkich jest to nowy system, dlatego wierzę, że te wszystkie materiały, które Państwu przekażemy, a także inne informacje, które będą docierały w radiu, telewizji, za pośrednictwem mediów społecznościowych, pomogą przyzwyczaić się nam do nowego systemu.
Co ze śmieciami, które nie pasują do żadnego pojemnika? Przeterminowane i niewykorzystane leki wrzucamy do specjalnych pojemników znajdujących się w aptekach. Zużyte baterie do specjalnych pojemników w szkołach, sklepach R T V, A G D oraz marketach. Odpady wielogabarytowe, sprzęt elektryczny, elektroniczny stawiamy przed posesją zgodnie z wyznaczonym harmonogramem. Aby uratować jedno drzewo, wystarczy pięćdziesiąt dziewięć kilogramów makulatury. Szkło i aluminium podlegają recyklingowi w stu procentach. Wprowadzając tylko jedną butelkę do wtórnego obiegu, ograniczamy zużycie energii równe czterem godzinom pracy stuwatowej żarówki. Tworzywa sztuczne powstają z pochodnych ropy naftowej. Z trzydziestu pięciu butelek P E T można wyprodukować bluzę z polaru. Plastik może być przetworzony na innego rodzaju ubrania specjalistyczne lub sportowe. Powstają z niego także namioty, plecaki czy buty.
Warto zmienić przyzwyczajenia i śmiecić mniej.